Rafał Król, expeditions kropka p l. Dzisiaj bielizna firmy Odlo Natural Merino dwieście sześćdziesiąt. Przede wszystkim warto powiedzieć, że firma Odlo istnieje od siedemdziesięciu lat i jest producentem bielizny dla sportowców. Głównie bielizny syntetycznej. Widać wielu zawodników, e, światowej klasy, biatlonistów, rowerzystów używa tej bielizny. I myśląc Odlo, mamy najczęściej na myśli bieliznę syntetyczną. Natomiast mi w ręce wpadła bielizna wełniana Odlo. Bardzo lubię bieliznę wełnianą z wełny merino, ale taką bez żadnych domieszek. Taka, która ma tej wełny sto procent. I o tym Wam chciałem dzisiaj opowiedzieć. Odlo zrobiło bieliznę w stu procentach z wełny merino o dużej grubości, bo aż dwieście sześćdziesiąt gramów na metr kwadratowy tej dzianiny waży. I to jest bielizna zachwycająca, cenowo bardzo atrakcyjna w stosunku do tego, co mamy na rynku innego w tej gramaturze. Natomiast jeżeli chodzi o jakość tej dzianiny, to jest absolutny kosmos. I dziwi mnie to, że Odlo ma tak fantastyczny produkt, ale się nim nie chwali. Przede wszystkim najpierw jak to jest uszyte. Ja mam taki, taką bluzę z krótkim zamkiem. To nie jest taki zamek do, do splotu słonecznego, on jest krótszy, ale wystarczająco długi, żeby go spokojnie założyć przez głowę. Niektórzy producenci robią tutaj specjalne pętle, żeby można było przełożyć palec. Nie, ta bielizna jest po prostu prosta. Nie ma żadnych szwów yy, na, na, na piersi, na ciele. Rękawy są wszyte po prostu tutaj. Krój jest prosty, tył jest ciutkę dłuższy. Wszystkie szwy są absolutnie płaskie. Zobaczcie, tutaj i tutaj wszystkie szwy są płaskie, zarówno te boczne, jak i każde inne. Do tego są kalesony, które też się nazywają dwieście sześćdziesiąt Bottom Long, natomiast moja bluza się nazywa Turtleneck jedna druga zip. No dobra, i teraz wełna sto procent bez żadnych domieszek. Spodnie nie mają rozporka, ale tu w kroczu jest podwójna warstwa materiału. To jest fajnie, żebyśmy się nie, nie przeziębili. <clears throat> Wszystkie szwy tutaj, jak widzicie, są płaskie. Natomiast dzianina ma dwieście sześćdziesiąt gram i jest elastyczna. To jest taki jersey elastyczny sam z siebie. To jest fantastyczne, dlatego że każda domieszka elastanu sprawia, że taka bielizna schnie dłużej, a elastan jest włóknem sztucznym, na którym mogą osadzać się bakterie. Tu jest sto procent wełny i żadne bakterie osadzać się nie będą. W tej bieliźnie możemy chodzić dwa trzy tygodnie, możemy ją zabrać na kilkutygodniową ekspedycję i nie będzie ona brzydko pachnieć. Uważam, że to jest absolutnie fantastyczne. Jest elastyczna sama z siebie, jest gruba, bo to jest dwieście sześćdziesiąt gram. Natomiast byłem ciekaw, jak to jest zrobione. Tego pewnie nie będzie widać do kamery, natomiast ona jest, ona ma jakby dwie bardzo cienkie warstwy, trochę przesunięte wobec sie-, wobec siebie, więc między tymi warstwami ona łapie, ona łapie dodatkowo powietrze. Tego chyba nie będzie widać, natomiast to jest fantastycznie zrobione i przez to ta bielizna jest jeszcze cieplejsza niż wynika z jej gramatury. Nie chłonie zapachów. Yy, oferuje naturalną termoregulację. To też jest bardzo ciekawe, bo w tej bieliźnie jestem w pomieszczeniu, które jest ogrzewane, to jest jakieś dwadzieścia stopni i mi w tej dwieście sześćdziesiątce jest ok. Ale jeżeli byście wyszli na zewnątrz, gdzie będzie minus dziesięć, to w niej też będzie ok. Ponieważ naturalna wełna z merynosów to jest po prostu termoregulator. Odor Control to jest kolejna zaleta tej, tej bielizny, to co tutaj możemy przeczytać, Odor Control. No i to jest to, o czym już powiedziałem przed chwilą, że ona nie będzie, nie będzie brzydko pachnieć. Ale jest coś jeszcze. Zobaczcie, producent to oznaczył jako soft touch, a z przodu mamy Pure Merino Jest dopiska taka enigmatyczna Finest Merino Wool. Co to znaczy finest? Normalne włókna z merynosa, takie przeciętne, mają grubość między dwadzieścia jeden a dwadzieścia dwa mikrony. Włókna takie bardzo wypasione, ekskluzywne, mają takie tak zwane fine, mają między osiemnaście i pół mikrona a dziewiętnaście i pół mikrona grubości. Wszystko, co jest cieńsze niż ten fine, to jest tak zwane super fine. Najdroższe, najbardziej ekskluzywne włókno, najmilsze w dotyku, które w ogóle nie będzie drażniło, drapało nawet osób, które są bardzo wrażliwe na wełnę. Super fine to jest wełna w zakresie między piętnaście a osiemnaście i pół mikrona. I teraz zobaczcie, Odlo pisze tylko finest, finest wool, ale jak, jaka tu jest średnica włókien? Zrobiłem śledztwo i co jest bardzo dziwne, Odlo na swojej stronie czy w informacji tych produktów nie chwali się, jak cienka jest to wełna. Dopiero znalazłem tą informację w amerykańskich sklepach internetowych i okazuje się, że ta wełna użyta przez Odlo w tej swojej dwieście sześćdziesiątce to jest wełna siedemnaście i pół mikrona, co oznacza, że jest to wełna o grubości super fine. To jest najlepsza jakościowo wełna na rynku, która powinna kosztować fortunę, a Odlo ją sprzedaje za całkiem przyzwoitą cenę. Odlo Natural Merino dwieście sześćdziesiąt. Jest kilka firm na rynku, która oferuje wełnę takiej grubości. Jest Devold, jest Icebreaker, jest Smartwool, ale spróbujcie to Odlo. To jest dla mnie wielkie odkrycie i to jest fantastyczny produkt. Żadnych domieszek sztucznych. sto procent najlepszej wełny z merynosów. Sposób tkania, który daje ekstra, ekstra grubość. I teraz bluza, którą mam na sobie w rozmiarze L, waży trzysta trzydzieści pięć gramów, a kalesony w rozmiarze L ważą dwieście siedemdziesiąt gramów. Do czego to się nadaje?
Dla nurków pod suche kombinezony, dla osób, które mają sta- działają statycznie, na przykład fotografują przyrodę, gdzieś wyczekują na zwierzęta, obserwują ptaki, e, łowią pod lodem, e, są myśliwymi, ale również jest to fantastyczna bielizna ekspedycyjna do spania. Taki zestaw, który się możemy przebrać do, do śpiwora i spać, jak jest minus dwadzieścia, minus trzydzieści stopni. Odlo umieściło tą bieliznę w zakresie temperatur swoim jako X-Warm, czyli tą najcieplejszą od minus dziesięć do minus trzydzieści stopni. Na pewno do minus trzydziestu ta bielizna sprawdzi się doskonale, natomiast myślę, że również w niższych temperaturach będzie działała świetnie. Odlo i merynosy, fantastyczny produkt, którym Odlo się specjalnie nie chwali. Ja osobiście jestem zachwycony. Jeżeli szukacie najlepszej jakościowo wełny, fajnego produktu za niezłą cenę, myślę, że trudno będzie znaleźć coś lepszego niż to Odlo Natural Merino dwieście sześćdziesiąt. Serdecznie Wam polecam tą bieliznę, naprawdę robi różnicę. Rafał Król, expeditions kropka p l.